Szkolenie ICAN porównuję do programów MBA. Jest to taka pigułka MBA w krótszym okresie, czyli daje podobny efekt jak MBA, natomiast dużo szybciej. To mnie przekonało, plus renoma programu ICAN i partnerów jak MIT oraz opinia na rynku. Nie ukrywam, że przed przystąpieniem zasięgałem opinii u znajomych, z kolegów menadżerów z innych firm i nie znalazłem chyba osoby, która was nie polecała. To mnie przekonało jako ta ostateczna cegiełka do tego, żeby podjąć decyzję, żeby przystąpić do tego programu. Bartosz Piekarski, dyrektor handlowy grupy KM. Podczas tych 10 miesięcy w ICANie, co najbardziej zapamiętałem? To jest bardzo dobre pytanie, bo było tego sporo. Natomiast na pewno bardzo ciekawe wykłady dotyczące sprzedaży na samym początku. To był pierwszy wykład z Grzegorzem Łapą. Zapamiętałem odnośnie procesowego podejścia do sprzedaży. To dużo dało. Czasem te najprostsze problemy, które spotykamy, są najtrudniejsze do rozwiązania i to dał mi ICAN, perspektywę. Bo w naszej grupie podchodzimy do ICANa jako taki proces szkoleniowy dla szerszej kadry menedżerskiej. Zarząd i właściciele byli na programie Executive, ja jako szef sprzedaży jestem na programie Strategic Sales. Moi menadżerowie sprzedaży są z kolei na programie samym salesu, więc to jest szersza część całej koncepcji naszej firmy, żeby rozwinąć zarówno umiejętności twarde, jak i miękkie naszych menadżerów. O, to też było ciekawe, znowu powrócę do Grześka, ponieważ zadał pytanie też prowokujące na pierwszych zajęciach, czy wiem, gdzie są moi handlowcy. Postaram się to wdrożyć, żeby umieć odpowiedzieć na pytanie, czy moi handlowcy są u właściwych klientów każdego dnia. Dość kontrowersyjny pogląd Grzegorza, że sprzedawcy powinni pracować tylko na wynagrodzeniu stałym. Tak naprawdę idąc na ten program, zastanawiałem się, co uzyskam. To było podstawowe pytanie, jak podejmowałem decyzję o przystąpieniu do tego programu. I jak patrzę na efekty, to każde zajęcie miało pewien insight, który mogłem wdrożyć już od poniedziałku, wracając do firmy, więc trudno wskazać na jedną rzecz, natomiast każde zajęcia, czy to z HR-u, czy to z coachingu, czy to ze sprzedaży, czy to z innowacji, tak jak w sprzedaży, tak jak dzisiaj, wnoszą coś, małą rzecz, która pozwala dostosowywać i stawać się lepszym każdego dnia. Już teraz myślę, czy zapisać się na kolejne szkolenia, na kolejny program w innym wydaniu, z innej perspektywy. Myślałem o Executive, Power Executive, macie coś takiego nowego. Kolega mnie namawia, więc kolega już się zapisał i to też jest networking, który powoduje, ok, fajnie się z nami rozmawiało, fajnie się dyskutowało o biznesie, może podyskutujmy dalej w innych warunkach.